A w dzisiejszym odcinku... Co? What the shit? Jak ja skasowałem ją już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, pięć bossów przeskoczyliśmy. Daszyk, R K, jazda, bijemy się. Witam wszystkich, udanej majówki, życzę przede wszystkim udanego grillowania, a dzisiaj wieczorem nie lękajcie się, zapraszam was na stream z poe dwa. Będziemy robić na S S F-ie dzisiaj mnicha, tak jak obiecałem, w końcu się doczekacie go. Natomiast dla tych, którym się już poe dwa znudziło i czekają na zero trzy, dziś coś innego na próbę. Testowałem sobie V-Rising i pokażę wam przygodę, która jest fenomenalna, ponieważ byłem wampirem, który chodził <laughs> za dnia. W dużym skrócie zapraszam, yy, dajcie szansę, bo może wam się spodobać. Za łapki w górę i komentarze oczywiście z góry dziękuję, bo to naprawdę pomaga rozrastać się kanałowi. Zapraszam również do subowania kanału i do obserwowania mnie na Twitch T V slash prozu dziewięć pięć, bo tam będzie live po osiemnastej. Dobra, siema. Typ ciała, nie bierzemy fatciura. O, ten wygląda jak albinos y, z Banshee troszeczkę. Okej, żółte? Żółte niech ma. Git, włosy. <laughs> Nie no, dostać w dziurę od kogoś takiego to bez przesady. Idziemy dalej. O, coraz lepiej. Możemy spróbować znaleźć takie, jakie ja mam mniej więcej I R L, nie? To, to takie... Nie róbmy ja... O, dobra, ej, nie, dobra, te są git. <laughs> O ko- <laughs> Dobra, nie, <laughs> nawet się nie zastanawiamy. Jest git, ukończ. Dowalimy go od razu na dziurę. Okej. F-ką podnosimy, git. Czekaj, ja to mogę walić tak w nieskończoność? Nie. Okej, pękło.
Yet another accomplishment.
Włókno roślinne, czyli chcesz mi powiedzieć, że to wszystko tu się... Okej, ty, to wszystko jest niszczone, nawet drewno, zobacz. Ekwipunek to okej, B B B. Jak to? Wytwarzanie. O kurwa, kościany miecz. Pożyw się? Co ja kurwa zrobiłem, ty? Maksymalne zdrowie zwiększono o osiem przecinek sześć procent i regeneracja zdrowia zwiększona o czterdzieści procent. Pytanie, czy ja mogę sobie przelecieć z tego cienia do tamtego i nie zginę? Tak, tak, słońce zabija wampiry, tyle to ja kumam. <laughs> Tylko na ile sobie mogę pozwolić. Oj, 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 okej. Czy mi tego życia spadło aż tyle? Ty, chyba się nic nie stanie, jak tam przelecimy. <laughs> Zajebisty motyw. Dobra, musimy przejść gdzieś w stronę centrum mapy, co?
Zawsze w takich gierkach wiem, że centrum mapy to jest blisko do wszystkiego. No ja tutaj mi się podoba, tu już widzę, że jest coś ciekawego, więc tu może to poletko takie malutkie, rzeką, wodą otoczone, nie będą nas napi-, nie wiem, czy to są jakieś najazdy, strzelam, obstawiam, przygotowuję się zawczasu. Yy, normalny gra Mateusz, to moje pierwsze podejście do gry, wiesz? Więc tu będą nas chronić, tu bym chciał sobie zaznaczyć, tu o. O! Na razie gierka intrygująca dość, tak bym powiedział. Pierwsze podejście, pierwsze takie doświadczenie. Kojarzy mi się z Valheimem bardzo mocno. I grałem kiedyś jeszcze w Don't Starve dość długo. I daje mi vibe'y też Don't Starve'a. Zobaczymy, jak później będzie, bo słyszałem dużo dobrych głosów na temat tego, że boss rush w tej grze jest... O, o kurwa, dwudziesty level? Ty, mogłem przesadzić, co? Dobra, lejem się z nim. Identka. Trzymaj się. Serce zamku. Oho. Tylko że jak tu... Czekajcie, stop. Jak tu już są moby na dwudziestym levelu, to tu będą pewnie na osiemdziesiątym, to ja tam nie wyjdę przecież, no jak? Okej, pożyw się. Czy ja mogę z nich żreć krew na bieżąco? Czekaj, bo to zmienia wszystko, chodź tu. No i dzięki za papu. Spadło mi życie, więc coś się zjebało chyba. Zapas krwi. Zwiększa wydajność... Aha, w zależności od tego, kogo mam zeżartego. Bo robotnika zjadłem. Rabuś, no to z tego chcemy się najeść. Łoś! Oswald, to ty. Pożyw się, zeżrij go. Picie krwi okrutnik. O! O fuck. O kur... Dobra, tu jest zły pomysł, żeby tutaj być. <laughs> Tu jest za dużo wrogów. Ucieczka! <laughs> Dobra, było blisko, ale blisko to jeszcze nie znaczy, że zdechłem. Etap progresu, tylko tak czekajcie, bo na środku lasu nie chcę mieć bazy, nie ma szans. Nie, nie, nie. Tu na podwyższeniu brzmi dobrze. O! O, i tu już jest fajny motyw na bazę, co? Dobra, oczyścimy tutaj i zrobimy jakąś pierwszą małą baskę wypadową. Fakt, że jest kurde ranek, mnie martwi bardzo. Przechowywanie. Dobra, dostawmy teraz tak B. Fundamenty dalej tu. I na razie takiego pyrtka zróbmy sobie, bez przesady. Tak jak mówię. Ja mam taką wielką willę aż zrobić? Chłopie, ja to jestem nauczony, wiesz, wreszcie <laughs> dwie pary drzwi, dwa na dwa baza, core, jakieś wyjście, luka tylko R i jazda, nie? W Valheimie też mieszkałem w stodole, człowieku, od początku do końca gry. Na biednego nie trafiło. <laughs> O, widzisz, jest, kościana maczuga. Fizycznych zadawanych minerałom, czyli dobrze mówiłem. Drzewo, minerałom, <laughs> ej, dobrze mówiłem.
Dobra, czyli patrz, śmialiście się, a to jednak tak działa. Jest, kościana włócznia stworzeniom zadaje więcej, git. No dobra, chyba mamy wsio na razie, nie? Możemy iść. Gniazdo szkodników. Aha, dobrze. No dobra, teraz polujemy na miedź, bo chcemy wejść w miedziane itemy, nie? Git. O, to może mogę jeszcze zebrać, nie? Co to jest?
I don't have the proper tool.
Kurwa, co? What the shit? Nie wiem, co to było. Przeleciał jakiś, jakaś wywerna, coś takiego. Smok! Zamykaj to dziadostwo, dobrze. O, szczury. To to dziadostwo trzeba od razu, jak już wiem, jak to działa. Poczekajcie, poczekajcie. Zameczek, ściany, cyk. To trzeba oddzielić, żeby mi te szczury nie łaziły tu. Już mnie to cieszy. Teraz tak, piece. Gitara, sztaby. Ej, dobra, zaczyna to chodzić. Później oczywiście ogarniemy to z głową, zrobimy sobie jakieś sekcje. Yy, tu będzie, nie wiem, sekcja, kurde, z piecami, tam będzie sekcja kuźni, sekcja, tam wiecie, jadalnia i tak dalej. I potem mogę sobie wyznaczać sekcje, tak? Na przykład tu będzie sekcja paleniska, tego, tego szczurzyska. Yo, mogę sobie kolorkami to wyznaczać. Dobra, to będzie fajne. I to będzie pierwsze poważniejsze wyzwanie, jak mnie mam. Czyli tak, klikamy sobie K, tu, śledź krew. Oho! No, niuchamy go. Dobra, ten pewnie yy, wilk będzie słabszy niż ten kurde pająk, co nas zaatakował. Już nie róbmy jaj. O, tam smrodzi. Dobra, widzę, widzę, widzę. O, żeż ty smrodniku. A ten ma czaszkę, czy to znaczy krew piąty, Tristan łowca wampirów. Czy on mnie rozjebie jak świnie, nie? Tristan. Którym ty jesteś, kurwa, cwaniaczkiem? Errol. Gore coś tam, Gliwę. A tamtych już nawet nie wiemy. Dobra, czyli no, rozsądek mi podpowiada. O kurwa, uczony wowem. Widzę czaszkę, nie walczę. Nie atakuj mnie. Dobra. Jestem sztywnym gitem, ale no, nie głupkiem, nie? Dobra, czekajcie, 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 bo tu lekki młyn się robi. Na spokojnie. Bum. Dobra, żyjemy. To jest jakaś karawana, powóz trzydziesty drugi, no. Nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł, ale zróbmy to. No, git, git, git. Nie.
Walcie się, to moje. Okej, fajny damage. No, a ty myślisz, że cię nie zabiję? Ty jesteś jakiś niepoważny? Chodź tu. A, a, a. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty, ty ojca kajtować uczysz. Chłopaku. O kurwa. Dobra, leży. Cóż tu jest w tym? O kurde, ile jazzu. <gasps> Buty ciemniokrążcy. Ja pierdolę. O, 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 co ty masz? Pstrągi to mnie tam te... O, osełki, one były potrzebne do czegoś, nie? Tak. Osełek chcemy kupić, cztery sztuki. Skóry? Nie wiem, kupię dwanaście, bo były potrzebne do czegoś tam. Mm, gdzie jest ten boss? Tu. Idziemy. Tylko chcę wykorzystać wciąż tę krew, nie? Trochę się łudzę, że może będzie w jakiejś jaskini. O, ale tam jest jasno. Fuck. Musimy chwilę jeszcze poczekać, dwie godzinki. O, jest! Alfa Biały Wilk. O, idealnie, chodź tu, walczymy. Nie. Dobra. Powiem tak, chyba się za bardzo bałem go, szczerze. Pierdzielam cię jak zły, całego. Mniam. O, jesteśmy szybsi. Zajebiste. Dobra, zasuwamy tam. Mogę zrobić jeden item. sześćdziesiąt pięć. Chyba klatę zrobimy, nie? Kryształki, klejnoty, pył z klejnotów, surowy szmaragd. Na razie tutaj wjebiemy wszystko. Śnieżny kwiat chyba tam może być. To tu, to tu. Dobrze, dobrze, już pomału zaczynam łapać, o co tu chodzi w tej grze. Ty, no tak bym wiedział. Dobra, czyli jesteśmy wtopili, czyli musimy iść po skórę. Po skórze mamy wsio. Zdobędę skórę, mamy y, wszystko, żeby zlevel upować domek. O! Krew piątka. Lidia, to jest kolejna, ty. Próbujmy. O kurwa, mogłem przegiąć. Hihihi, mogłem przegiąć jednak. No, mogłem przegiąć. A może nie? Mamy skórę, idealnie. Kurwa, nie chciałem, przepraszam. <laughs> Nie wiedziałem, że N P C ci też się mogą striggerować. Nie, no bez jaj. Nie wiedziałem, że N P C ci się mogą striggerować. Co teraz? A mi zależało na dobrym kontakcie z nimi.
Może się ogarną, co? Sied drzewo. Ty, chyba dętka, co? Jeden H P. Pewnie. Spokojnie, krępuj się. O ty kurde pipo. Spokojnie, jak na wojnie. Chodź tu.
Think on your feet.
Mhm. Ty mało ma już.
Think on your feet.
Jak nie stroluję, to ją mamy. Wait, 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 wait.
Think on your feet.
<laughs> Ale walka, ty.
Blood sustains me.
Think on your feet.
Dawaj, dawaj, cwaniaro. Myślisz, że ci nie zrobię? Słońce, wszystko, piach w oczy. A ja cię cyk.
No luck, eh?
Puh, git. Nie było to najbardziej clean, ale kurwa, umówmy się. N P C ci mi przebaczą? Mam nadzieję. O, eliksir odporności na srebro. Hmm. Dobra, później. Szczerze, czy możemy iść i nakopać do dupy temu ziomkowi? Jak ja skasowałem ją już. Kumasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, pięć bossów przeskoczyliśmy. Jest, ERROL MIAZDZYCIEL. Nie wiem, czy to on, ale jesteśmy w dobrym miejscu. Powolutku. Ja grałem w WoWa na hardkorze długo, długo, długo. Głupiutki nie jestem. Okej, rozumiem. Chodź, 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 chodź. Chodź na dół, nie świruj. Wzmocnienie. Daszyk, R K. Jazda, bijemy się. Czekamy na buffa, wbijamy się w niego z bleedem i z Q. Kończymy go. Dobra, elegancko. Dużo miedzi też, zajebiście.
My bags are filled.
Przyda się. Ej, pyszna jest ta gra. W sensie wiedziałem, że ona będzie fajna, ale nie nastawiałem się na wiele. Dobra, co my chcieliśmy zrobić? Poczekajcie. Jakieś tam skóry, coś tam, nie? Powiedz, że mam... Ile potrzeba? dwanaście! Książki, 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 zaraz. Dobra, tu. <laughs> Teraz tak. Tu do kamieni szlachetnych to, to, to. Rób mi miedziany długi łuk. Rękawice nocnego łowcy, okej. Ametysty bym miał. E, a osełki mamy? Dwie sztuki tylko. Mm. Skąd brać osełki? To jest pytanie. Jest, lodowa łuczniczka.
You shouldn't be here, and soon you won't be.
O ty cwaniaro. Z tym mam małe pole do manewru. Obawiam się, że pierwsza dętka. Może nie? <laughs> Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. O nie, widzę cię, widzę cię. Ty cwaniaku, ty. Zadychę. Powiem tak, powolutku, powolutku, jest dobrze.
My blood, restore my body.
Jest dobrze, zrobimy to jeszcze raz. O. Jest. O, tu do środka. Nie, to nie, no mnie to nie boli, nie? Okej. No dobra, no sama, sama tak chciała, żeby ta walka wyglądała, nie? Dobra, teraz lecimy, teraz się bawimy dopiero.
From my veins, I rejuvenate.
Ile mam tej skóry? Osiem. Jak zdobędę osełki jeszcze, to mamy na łuk i mamy na upgrade bazy. Dobra, lecimy od razu po następnego bossa. Szczerze, jesteśmy w takim pejsie dzisiaj, że uff, krwi tylko nie mamy. Musiałem coś wypić, nawet takiego średniego. Zabrakło ci krwi? Co ty gadasz? Czyli to tak działa? Nie, to boss jest. Nie. Daj się najeść. Żryj to. Ma to sens.
From my veins, I rejuvenate.
Dobra, lecimy z nimi. Po kolei. Tych drwali, nie drwali najpierw powybijajmy kulturalnie. Makusze, nie?
Let's get this over with.
Dobra.
Start running. You're dead on your feet.
Okej.
Think you're quick on your feet? I'm gonna call you target practice. Start running.
Okej.
Live by the sword.
Całkiem sprawnie poszło, przyznam szczerze.
Die by the sword.
Wiadomo, te początki to są jeszcze proste. Później będą jazdy dopiero. Puf.
Taste of knowledge.
I mamy kuszę faktycznie. Kusza może być interesująca. Ty grzesz. O, osełki! O kurwa, prowadź mnie do zbrojmistrza. O, eliksir? Słaby eliksir odporności na słońce. Zajebiście. Nie wiem, gulnąłem sobie w odporności na słońce eliksir. Wyjebane, może pomoże. Nie. Nawet mnie nie, nawet mnie nie denerwuj. O! I teraz możemy iść na bossa.
Restore my body.
Ładna jakoś, siedemdziesiąt pięć procent, zajebista. Szczerze, zagrałbym tryb, gdzie jest zawsze dzień. Zajebiste to jest. Nie wiem, czy ktoś tak grał, ale to jest zajebiste. Zbrojmistrz Grayson. Dobrze.
I'm going to crush you. Then it's back to work.
Okej, rozumiem. Okej, o!
I've got the tool for the job!
Dobra.
You can't stop me! I've got the tool for the job! Hammer you out.
Auć.
I've got the tool for the job!
Fajny boss. Fajny pomysł mieli.
Hammer you out!
Okej. Lekki bullet hell. Rozumiem, o co chodzi z tą zbroją już teraz.
Can't stop me!
Kumam, że mam to założyć.
Hammer you out.
Dokładnie i se poniszczyć. Ej, zajebiście przekminiona ta. Ale szacun dla nich. Fajne, coś nowego. Bardzo fajny temat, serio. I znowu noc, a my zamiast polować, to <laughs> wszystko na opak, ty. Wampir z odzysku, przysięgam. <laughs> Nas Dracula zobaczy, to nie będzie mógł ze śmiechu przecież. A my do Drakuli tak, a ty co się kurwa chowasz, ty, w dzień się bijemy. <laughs> A Dracula pewnie w grobowcu. piętnaście dachów, jeden na drugim, wiesz. Na dziesiątym piętrze pod podłogą jest. Dwie ściany tu, no trzy ściany i będziemy mieli zamknięte tutaj z daszkiem. Więc najwyżej pociśniemy sobie na razie tu schodami taką wieżę, nie? W centrum. Zajebistą. Wiecie, tutaj będzie takie zamczysko, a w środku będzie wieża, która będzie szła do góry, do góry, do góry, do góry. Spokojnie poe dalej będzie, będzie też chyba epoch, jutro, pojutrze zobaczymy. Więc za dzisiaj wam dziękuję, dzięki za obecność.